Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak wybrać akumulator według marki samochodu, ważne parametry i aspekty przy zakupie akumulatora. Na końcu artykułu ciekawy film o wyborze akumulatora. Artykuł o tym, jak wybrać akumulator według marki samochodu, ważne parametry i aspekty przy zakupie akumulatora. Na końcu artykułu ciekawy film o wyborze akumulatora. Każdy kierowca może stanąć przed problemem wymiany akumulatora, niezależnie od tego, czy ma nowy samochód, czy ma już pewien przebieg. Rzadki właściciel prawidłowo eksploatuje sprzęt, chroni go przed nagłymi zmianami temperatury i przeciążeniami, regularnie monitoruje stan akumulatora. Dlatego nie każdy akumulator osiąga kres swojej żywotności, zaczynając wykazywać awarię po 3 do 4 latach. Właściciele pojazdów serwisowanych w certyfikowanych warsztatach nie muszą szukać akumulatora na własna rik. Specjaliści stacji serwisowej zainstalują dokładnie taki akumulator, jaki jest zalecany w instrukcji. Chociaż usługa ta będzie kosztować kierowcę sporo pieniędzy, będzie on miał pewność co do niezawodności urządzenia i zgodności z jego parametrami technicznymi. Jeśli właściciel woli sam wybrać akumulator, powinien uważnie przeczytać zalecenia producenta swojego samochodu, aby później nie zamarzać na mrozie podczas próby uruchomienia silnika. Kluczowe parametry baterii akumulatorowych. Każdą marka samochodowa podaje własne zalecenia dotyczące konserwacji produkowanych przez siebie modeli, które można przeczytać w instrukcji obsługi. Podstawowe zasady doboru akumulatora w oparciu o typ nadwozia i pojemność silnika są następujące. W samochodach z nadwoziem typu hatchback i sedan z silnikiem o pojemności 1,6 litra odpowiednie SA akumulatory o wydajności 45 do 55 Ah, inne wskaźniki, na które należy zwrócić uwagę przy zakupie akumulatora, SA następujące. Napięcie znamionowe, jeśli ciężarówki wymagają mocnego akumulatora. O napięciu co najmniej 24 maja, to dla samochodów osobowych tradycyjnie opracowuje się akumulatory 12 maja. Pojemność akumulatora jeden z najważniejszych parametrów przy wyborze akumulatora, ponieważ wskazuje ilość energii, która zostanie zmagazynowana podczas ładowania. Jego maksymalna pojemność jest wskazana na obudowie w postaci oznaczenia takiego jak 6 Stary Testament 55, gdzie pierwsza cyfra oznacza liczbę baterii w akumulatorze. Zaleca się, aby nie ganek za dużą objętością, ale kupić akumulator o ilości energii niezbędnej dla samochodu. Zgodnie z parametrami technicznymi. Taki akumulator nie zaszkodzi samochodowi, ale nie uzasadni zainwestowanych w niego pieniędzy. Prąd rozruchowy. Ilość prądu dostarczanego do rozrusznika podczas uruchamiania silnika powinna być starannie i ostrożnie dobrana. Jeśli przekroczy poziom, dla którego zaprojektowano rozrusznik, jego uzwojenie może się przepalić. Jeśli siła jest niewystarczająca, rozrusznik nie uruchomi się.
Prąd rozruchowy nie jest wartością stabilna, ponieważ zależy od wielu powiązanych wskaźników, pojemności akumulatora, poziomu jego naładowania, jakości styku z zaciskami, a nawet temperatury powietrza. Prąd rozruchowy jest podany na etykiecie akumulatora i jest obliczany dla temperatury plus 18 stopni Celsjusza. Ponieważ natężenie prądu może spaść zima i spowolnić rozruch silnika, w szczególnie zimnych regionach dopuszczalny jest zakup akumulatora o kilkadziesiąt amperów wyższego niż to konieczne, aby mieć rezerwę na wypadek mrozu. Niektórzy kierowcy mają wątpliwości co do różnych standardów pomiaru prądu. Faktem jest, że jego wartość może być określoną w europejskim odpowiedniku EN, niemieckim GIN, amerykańskim SAE lub rosyjskim GOST. Aby uniknąć nieporozumień, można poprosić sprzedawcę specjalistycznego sklepu o tabelę norm i wybrać niezbędny parametr. Biegunowość. Ten wskaźnik jest ważny, ponieważ jeśli wężmiesz baterię o niewłaściwej polaryzacji, jej przewody mogą nie wystarczyć do założenia na zaciski. Biegunowość, położenie elektrody ujemnej i dodatniej, jest inna, prosto, gdy zacisk plus jest umieszczony po lewej stronie, jest to zilustrowane na przykład w ten sposób, 60, 1, ach, lewy plus. Zaciski mogą również różnić się grubością, ponieważ zaciski europejskie mają standardowa grubość, ale zaciski azjatyckie będą znacznie cieńsze. Aby upewnić się, że akumulator jest bezpiecznie zamocowany i odpowiedni do rozmiaru, ważne jest, aby wziąć pod uwagę takie cechy różnych producentów. Producent. Oprócz zaleceń wyspecjalizowanych serwisów samochodowych i wymagań producenta, istnieją również ludzkie oceny popularności i niezawodności. Exide to znana na całym świecie firma, lider w branży. Jej akumulatory mają bardzo wysoką cenę, ale są tego warte. Nawet w warunkach aktywnego użytkowania w każdych warunkach pogodowych, na przykład w taksówkach, takie akumulatory wytrzymają co najmniej 5 do 7 lat. Należy również wspomnieć o takich firmach jak słoweńska Topla, amerykańską American, białoruska Zubr, rosyjska Current Source Kurski. Dla krajowego przemysłu samochodowego wystarczy rosyjski AKB, którego wydajność nie jest dużo gorsza od importowanych analogów, ale koszt jest znacznie niższy. Chociaż w kontekście baterii cena naprawdę ma znaczenie, ponieważ tanie baterie bardzo często nie służą nie tylko zamierzonemu okresowi, ale nawet nie docierają do końca gwarancji. Ponieważ bateria nie jest sprzętem, na którym można zaoszczędzić pieniądze, lepiej dać pierwszeństwo sprawdzonym producentom. Rok produkcji. Data produkcji jest wydrukowana na obudowie baterii lub na etykiecie w postaci prostego kodu numerycznego lub uzupełniona literami, a nawet kolorami. Każdy producent ma swój własny sposób oznaczania produktów, ale należy zwrócić uwagę tylko na pierwsza grupę cyfr. I tak oznaczenie 0317 228 674 będzie kodowało date, marzec 2017 roku. Konsekwencje zainstalowania nieodpowiedniej baterii.
Nadmierna lub niewystarczająca pojemność akumulatora wpłynie w taki czy inny sposób na funkcjonowanie samego akumulatora. Jak wspomniano powyżej, istnieje ryzyko spalenia okablowania i rozrusznika, gdy natężenie prądu jest zbyt wysokie. Zbyt dużą pojemność akumulatora doprowadzi do regularnego niedoładowania, ponieważ alternator nie będzie w stanie wytworzyć napięcia wymaganego do naładowania akumulatora. Stopniowo elektrolit stanie się biały, akumulator zostanie rozładowany, a silnik będzie uruchamiał się coraz gorzej. W odwrotnej sytuacji, gdy akumulator ma mniejszą pojemność, zostanie przeładowany, co doprowadzi do zwarcia akumulatora i kruszenia się płyt. W tym przypadku objawem nieprawidłowo dobranego akumulatora będzie ciemnienie elektrolitu do brązowego koloru. Ważne aspekty przy zakupie akumulatora. Ponieważ akumulator jest produktem gwarancyjnym, sprzedawca jest zobowiązany do sprawdzenia go w jak największym stopniu przed sprzedażą klientowi. Tradycyjnie mierzy się poziom elektrolitu i napięcie, które powinno wynosić co najmniej 12 maja. Po podłaczeniu akumulatora do wtyczki obciążenia, powinien on przez 30 sekund konsekwentnie utrzymywać obciążenie na poziomie 9A. A elektrolit nie powinien się gotować ani parować. Sama karta gwarancyjna powinna być wypełniona informacjami o zakupionym produkcie, marka, model, numer seryjny akumulatora, okres gwarancji, podpis sprzedawcy i pieczątka firmy, która dokonała sprzedaży. Ponadto można poprosić sprzedawcę o certyfikat jakości na papierze firmowym producenta. Nie zaleca się kupowania chińskich produktów, ponieważ zgodnie z praktyka i opiniami konsumentów zawodzą one zbyt szybko. Jeśli podczas kontroli akumulator wydaje się zbyt lekki, istnieje duże prawdopodobieństwo, że producent zainstalował niewystarczającą liczbę płyt i ołowiu. Obecnie na rynku samochodowym jest zbyt wiele towarów niskiej jakości i jawnych podróbek, dlatego do wyboru akumulatora należy podchodzić bardzo ostrożnie. Wideo o wyborze akumulatora.